Siemano moi kochani, z tej strony Shadow. Dzisiaj gramy sobie w FIFA World i na wejściu dostałem srebrną paczkę od EA, więc teraz ją otworzymy, zobaczymy, co będzie i będzie, co jest. O, jakie kurwa gówna, ale to tak, to ten herb bierzemy i od razu go aktywuję, bo tamten mam taki chujowy, że aż żygać chcę. Conditional, to nie, ale leczenie możemy wziąć. Wyślij do klubu. No, tego damy na listę transferową. No taki badziew mi dali, no taki badziew. Wyślij na listę transferową. A to co? A to pierdolimy. Mam dużo tego gówna. I dobra, i teraz możemy iść grać w grę. Będę zbierał pieniądze, żeby otworzyć paczkę, złotą paczkę za 25 tysięcy, więc teraz będę ciężko i długo zbierał te pieniądze na te coinsy na tą paczkę. Ale no zagrałem już dwa mecze i mam z nich 0 punktów, więc prognoza jest zajebista, jak to się mówi, jest zajebista. No właśnie, tutaj z Lokomotywem, z FC Barceloba. Te FC Barceloba, takie cipki były, no pozdrawiam ich serdecznie, ale no takie gówna. Ale no oczywiście, ja mam z nimi nie wygrać. Ja mam z nimi nie przegrać, co ja w ogóle teraz powiedziałem. No, mój skład się już całkiem, całkiem świeci. Tutaj mam lewego obrońcę, ale jest kontuzjowany i nie wiem, co mu jest. Więc no weź na niego. Noga, noga. To dam to właśnie na kolano. Użyj karty jednorazowej. To tak to się będę świecił, ty. Użyj tej karty. Nie kontrakty, dzieciaku, idź mi stąd. Leczenie i kolano. Ile tych kontraktów mam? Ja pierdolę. O, leczenie tam było, dobra. Chodź tutaj. Opa. Aha, nie, to nie mam. Dobra, to jebać to. To gramy. Mam 45 zgrania, więc nie jest tak źle. Mam 3,5 gwiazdki, więc też jest całkiem spoko. A, ktoś nie ma tego. Któryś cwelas nie ma. O Boże, no po co wychodziłeś, ty lamusie? Ej, mam takie pytanie, jeżeli chcecie ze mną na przykład właśnie grać, to nie wiem, albo napiszcie w komentarzu, jak się nazywacie, albo po prostu rzućcie mi wyzwanie, a ja na pewno z wami zagram.
Co się dzieje? Tak, 10% baterii. Super. Świetnie. Dopiero teraz mi o tym mówisz. Tu okno mam otwarte, więc może być trochę słychać samochody przejeżdżające za oknem. A i z całego serca przepraszam. I który ten zawodnik? No tutaj czegoś nie ma, no. A, ten tutaj lamus? No tak. Zmień z klubem, użyj karty jednorazowej. Kontrakt, tak, dam ci ten pierwszy lepszy. Dobra, już. No zamykaj, bo ja chcę grać. Tylko teraz ciekawe, ile będzie nam szukało zawodnika. Dobra, już dalej. I gramy w grę. Tyle czasu spędziłem na tym, że... No ostatnio to w ogóle nie chciało mi wyszukać zawodnika. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się wtedy stanęło. No, szuka, szuka. O, jest, o. No fajne stroje mają, naprawdę spoko stroje. To ja zmienię na te. Dobra. Nie powinno być lagów. Gościu ma... Nie ma żadnego opóźnienia. No dawaj, zaczynaj. No. Ten sobie wziął ten, no dobra. No to git. Lecimy. Fajne stroje ma, naprawdę, bardzo fajne. I teraz boję się jego składu. Nie, no nie ma takiego mocnego składu. Nie jest tak źle. Nie tragizujmy. Mam chyba więcej zgrania niż on. Tak, mam więcej zgrania niż on. O, ale ma Fernando Muslerę na bramce, więc szacun. Kogo on tutaj? No tak, gówno ma, tak. Ja też mam gówno, więc... Co tutaj? O, on ma 26 przegranych, ja mam tylko 13, ale on ma 12 wygranych, ja tylko 8. Ma więcej meczy niż ja. Dobra. Może jakoś dam radę, ale pewnie będzie przegrana, a w najgorszym przypadku, w najlepszym przypadku będzie remis, a w najgorszym będzie przegrana.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski. Wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz. Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
Dobra, zamknij ryja, Szpakowski. Lecimy. Tutaj hop, Savic, Harfel. Boże, ja w ogóle nie ogarniam tych piłkarzy. Pierwszy raz słyszę ich te.
Szkoda, nie dopisała dzisiaj pogoda, jest to urządzona.
Dobrze jest, dobrze jest, zaraz będzie dośrodkowanie. Dośrodkowanie w pole karne i co to będzie? Nic nie będzie, bo oczywiście tak, że mu chujowo podał. Już tutaj.
Ładnie piętą go broni.
Krótko go trzymaj przy ryju, krótko go trzymaj przy ryju. O nie, co ja robię w ogóle? Co ja w ogóle odpierdzielam?
Znakomita sytuacja. Czy to wykorzysta?
Już, do nogi. Nie, no i patrzcie no.
Uderzenie.
Dobrze, że ten bramkarz nam dupę uratował, bo tak to już by mnie... No i mnie rozegrali jak chcieli, no patrzcie. Widzicie? Szczęście mam, że nie trafił dobrze w bramkę.
Dobra, bum, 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 bum. Duszę ten przycisk, a ty.
Będzie strzelał?
O Jezu!
Bramkarz spokojnie
Alem się obsrałem.
Ponownie.
Traoré. Ponownie rzut rożny. Ja pierdzielę, no. Dobra, teraz tak. Duś to, duś to, duś to, duś to.
Ale znakomita
Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Dobrze jest. Gramy. Lecimy z kurwami. Dobra, który szybszy? No, mój szybszy, patrzcie państwo. Tam, u mnie zapierdalają w tym składzie nieźle. O nie, co ja zrobiłem?
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać.
No frajerze, no. O Jezu.
Sędzia pokazuje, że zaczną od własnej bramki.
Muszę się napić kakałka. O, od razu lepiej. O nie!
Szansa na gol!
Spalony, gdzie? Gdzie był spalony? Zobacz, zobacz. O nie, no i patrzcie, no i weźmie piłkę, no. Już myślałem. Ale ja nie lubię takich ludzi, którzy grają w tą Fifę i nie umieją normalnie strzelić tego gola, tylko tak właśnie czają się przy innych.
Blisko pole karne.
To się...
Może być groźnie.
A, rzut rożny jest, dobrze jest.
Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
Ładnie, ładnie się zachowałeś. Jep. I co to będzie? Będzie gol.
Dobra główkę.
Kurde. Co za lamus, no.
No i strata piłki.
Dobrze jest, dobrze jest.
Świetna współpraca.
Tutaj. Rudy.
Czy to wykorzysta?
Rudy. No i Rudy nie, oczywiście ktoś go zablokował. Rudy, Rudy, Rudy gay.
Piłka z pola. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Nie czyli rzut rożny.
Dobra, druga szansa. Następna szansa zdobycia gola z rzutu różnego. Czyżby będzie bramka? Nie, nie ma bramki. Ale było blisko. Podnieciłem się jak... No zmień tego zawodnika i leź do tej piłki, ty. Ja pierdolę, jaki chuj wolny, ty.
Blisko już do bramki. Czy to wykorzysta?
Dobrze, dobrze bramkarz, git. Oj, kiełbasę ci chyba będę musiał dać, bo tak bronisz, że ci mówię, no. Lubię to, lubię to. Dawaj, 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 dawaj. Dobre, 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 dobre.
Doskonale. Czy to wykorzysta?
Bum!
Ustawiony.
Yeah! I tak się strzela bramki. Dziękuję bardzo, życzę smacznego, frajerze. Udław się. Dobrze jest, Martinez. No, tak powinno być.
I
Wygrywamy. Tylko żeby teraz nie stracić bramy. No, dawać, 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 dawać.
stracili piłkę.
Jak nagrywam, to nie przegrywam.
Dobrze rozegrał się,
Może nie przegram, ale jak nie nagrywam, to huk.
Jest szansa.
Och, dobrze, dobrze.
Głowę.
Dobrze. Dobrze jest. Na razie jest dobrze. Zaraz będzie koniec pierwszej połowy, więc zobaczmy. O nie! Biegnij, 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 biegnij.
No i co jest? Co jest, lamusie? Czy chcesz dostać zaraz? No nie! Co ja zrobiłem? Myślałem, że on tam będzie. Ale jest jeszcze dobry.
No i piłka dalej w grze po tej interwencji.
Nie, nie ma. Muslera. Boom.
Znakomicie w tempo. Czy to wykorzysta? No, będzie gol.
Yeah! Znowu John Martinez. Chyba tak. Ja muszę odebrać telefon, więc poczekajcie chwilę na mnie. Mamo, telefon!
Imicia Olić.
Już jestem! O nie, o nie. Musiałem zanieść mamie telefon, ale...
Strata w ataku.
O, dobrze jest.
2-0 po pierwszych 45 minutach.
2-0. Pięknie. Jeszcze takiego zajebistego meczu nie miałem, więc naprawdę cieszę się w chuj. Bo jeszcze nie wygrywałem 2-0. No chyba, że na amatorze z Team of the Week. Dobra, wznawiam mecz bez żadnego pierdolenia.
No, rozpoczyna się druga połowa. Ciekaw jestem, jak będzie przebiegała.
No, dawaj, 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 dawaj. Tylko jak teraz gościu, miałem już taki przypadek, że taki gościu grał, taka cipka grała i strzeliłem mu jedną bramę, a w drugiej połowie wszedł, nie wiem, jakiś jego kurde chyba ziomek, bo tak mi zjechał, no jak Borusukę.
Czy to wykorzysta? Strzela!
Och! Dobry bramkarz, dobry, złoty, on się świeci.
Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Mówię wam. Duś to, duś to! O, no nie.
Przypadkowe odbiciu piłka odpada.
Dobrze. Dobra, dobra, o nie, dobra.
Wspaniały odbiór. Mają szansę zaskoczyć.
Nie gra jakoś zjawiskowo. No co ty robisz, panie? Już tutaj.
Będzie można zagrać na lewą stronę.
Dobra, niedobra piłka. A jaka cipka, widzieliście to?
Zupełnie nieudani rywale rozpoczną od rzutu
To jest właśnie pressing, to jest właśnie pressing. Tutaj już help. Dobra. Boom, szkalaka, boom, boom.
Dobra pole karne.
Nie, nic nie ma.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę
Ale tak jestem podniecony, no, że wygrywam te 2-0.
zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Oj, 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 przepraszam cię, przepraszam cię, przyjacielu. Nie chciałem zrobić ci krzywdy.
Wyjście z wodą.
Tylko żeby ten frajer... Jaka cipka!
Gra będzie wznawiana od bramki.
Bo naprawdę, on chyba dopiero zaczyna, ale ma więcej meczy niż ja. Wznawiam, tak, bo zaraz podleci jakiś lamus. Daś to... No gdzie podajesz, ty kurwa ruro? Jebany.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
No i piłka w posiadaniu mojej drużyny. No co za...
W ostatniej chwili, ale
No już nie będę mówił jak, bo to brzydko. O Boże, no tutaj już.
znakomicie odebrał piłkę na skrzydle.
Bum, bum, bum. Tutaj. Rudy. Or. Co w ogóle za imię? O Jezu, jak to by doszło.
Piłka trafia do przeciwników.
Jak nic byłaby brama.
Czy to wykorzysta?
O nie.
Nieudana akcja.
Co ja robię? Chciałem to wybić, chciałem to wykopać.
Ależ znakomicie rozgrywali.
Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Martinez, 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 Martinez. O nie.
Ależ walka o piłkę.
Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Dobrze jest, dobrze jest. I bum, w pole karne. I co tam będzie?
Akcja zatrzymana.
Nic nie będzie, bo jakiś penis przykrył tego mojego kozaka, który jest złoty i się świeci.
No i mamy stratę piłki.
Jak zaczynałem, miałem same takie pedalskie brązowe karty, które tak mnie denerwowały, bo one przyjąć piłki nie umiały.
Świetnie zagrał.
A ci to człowieku latają jak... Dawaj, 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 temu, temu, no! Parówo ty.
Czy to wykorzysta?
Bum! Nie ma bramki.
Popisał bombę strzału. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie przeciwnika.
O nie, no co jest?
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Dobra, dobra jest, dobra jest, dobra jest, dobra jest, dobra jest.
Tak, kapitalne podanie.
O nie! Tu, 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 tu. Co, spalony był, no tak, oczywiście. Tylko wezmę teraz łyczek kakałka. Ale zajebiste.
Stracili, ale odzyskali piłkę. Jest partner z drużyny na lewym skrzydle.
Patrzcie. Teraz tak. CR7!
No, zachwycił tą interwencją.
Nie no, to CR7 nie było, ale siódemka była.
Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
A siódemka na bluzce o czymś świadczy, więc...
Nie musiał się ruszać.
Chciałbym mieć Cristiano Ronaldo w tym składzie. Na razie to nie jest prawdopodobne. A jakieś zajebiste ciastko. Kurwa. O, jaka cipa. Ja pierdolę. Co za gość.
Dobrze w pole karne.
Dawaj, wal to.
Stracili piłkę.
Sorry, że tak mówię, ale jem też ciastko.
Znakomicie rozpoczynają ten sezon.
No.
No, to jest zespół z aspiracjami i widać, że także poukładany może zrobić furorę w tym sezonie.
I tak się wygrywa, moi kochani. Jeżeli chcecie więcej, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie ze mną walczyć, spoko, przyjmę każde wyzwanie.
To była piłkarska uczta, wspaniały pokaz futbolu.
I na razie cześć, trzymajcie się, do zobaczenia.
No, szkoda, że się wszystko skończyło.